Cześć kochani, w dzisiejszym filmie mam nadzieję zainspiruję Was do produktywnego spędzania wolnego czasu. Jak to zrobić? To proste. Wystarczy, że połączycie przyjemne z pożytecznym, czyli będziecie robić dwie rzeczy naraz. Przykładowo, lubicie oglądać seriale? To świetny sposób, aby jednocześnie uczyć się języka. Jeśli macie Netflixa, to włączcie napisy w takim języku, jaki Was interesuje. Osłuchacie się, a przy okazji zwrócicie uwagę na wypowiadanie słów czy zwrotów i ich pisownię. No i obejrzyjcie swój serial, czyli to, co i tak chcieliście zrobić. Jak się trochę podszkolicie, to być może będziecie oglądać seriale w oryginalnym języku bez napisów. Muzyki chyba każdy słucha. Macie ulubione piosenki? A wiecie, o czym są? Ja nauczyłam się dużo angielskiego czy japońskiego właśnie tłumacząc piosenki. Polecam szczególnie pisanie ręczne. Przepisujecie oryginalny tekst, a potem tłumaczycie. Do tłumaczenia możecie użyć Google Translatora, ale czy to nie będzie pójście na łatwiznę? Słownik będzie lepszym wyborem, jeśli naprawdę chcecie się czegoś nauczyć. A znając tekst, zupełnie inaczej będzie Wam się słuchało tej samej piosenki. Nie macie czasu na oglądanie YouTube'a? Zależy, co jest dla Was priorytetem. Czas zawsze się znajdzie. Ja oczywiście polecam swój kanał, na którym znajdziecie wiele wartościowych filmów. Oglądając możecie na przykład ćwiczyć. Jeżeli czujecie, że marnujecie czas, to nawet już małe rozciąganie coś Wam da. Rozrywka, z której wyciągniecie coś fajnego, plus trening, ruch ciała, to już nie jest marnotrawstwo, prawda? Czy w wolnej chwili czytacie książki? Zadajcie sobie pytanie, jakie? Oczywiście powieści, romanse, kryminały. To świetna rozrywka, na pewno lepsza od telewizji czy scrollowania telefonu, ale warto od czasu do czasu zabrać się za książkę, która Was w jakiś sposób też rozwinie. Książki o rozwoju osobistym motywują do działania, więc spróbujcie znaleźć jakąś dla siebie. Czekają Was niechciane porządki? Ten czas również możecie sobie umilić i jakoś się wzbogacić. Znajdźcie podcast na temat, który Was zainteresuje. Podcasty znajdziecie nie tylko na Spotify, ale także na YouTubie, więc kolejny plus bycia na tej platformie. Jeśli to, czego będziecie słuchać, naprawdę Was pochłonie, to nim się obejrzycie, a wszystko będzie posprzątane. I to wszystkie moje sposoby na spędzanie wolnego czasu. Jeśli macie swoje pomysły, to podzielcie się nimi w komentarzu i do zobaczenia niedługo w kolejnym filmie. Pa!